Marian Wódkiewicz jest naszym lokalnym rozpoznawalnym artystą. Tworzy tu od wielu lat jego cykle Madonny, w tej chwili Krasnoludki. Są to takie bardzo fajne, przyjazne obrazy, które jednak pozytywnie nastrajają. No Ale tak jak powiedziałem, że przede wszystkim jest naszym artystą, którego spotykałem osobiście i w Krakowie, i w Bolesławcu, i miło go zobaczyć kogoś swojego. Także. Naprawdę jest to człowiek, który jest takim ważnym elementem powiatu dzierżoniowskiego. Mało kto nie zna Mariana Wódkiewicza. To jest już 26 wystawa tutaj w Pieszycach. Także już jest ściąg, do 30 ciągnął. Tym razem pokazujemy krasnoludki z Sowi Gór, bo Bielawa ma, miała, ma swoje swoje krasnoludki na Holimbergu, a Pieszyce nie miały. Ale ja wiedziałem, że były na Sowi Górze. No to przedstawiam je teraz tutaj. Bardzo ważny artysta zarówno dla bierzec, jak i dla całego powiatu dzierżoniowskiego, ponieważ zawsze sercem, duszą i tym pędzlem jest w Pieszycach, w Górach Sowich, co jest dla naszej społeczności bardzo ważne. Kultura, sztuka, malarstwo to jest coś takiego, co zawsze zachowuje pewną przeszłość, ale też ją trochę tłumaczy. Więc jest to też bardzo ważne z punktu widzenia i przyszłych pokoleń, ale też nas tutaj obecnych, żeby próbować się temu przyjrzeć i zrozumieć to, co artysta chce pokazać, ale też przede wszystkim chyba to, co artysta chce zachować, bo tego typu sztuka po prostu zachowuje pewną rzeczywistość, która bardzo szybko znika, pewne wspomnienia, pewne emocje. A to jest w tym wszystkim najważniejsze, w tych wszystkich kolorach, w tych wszystkich krasnalach, to bardzo dobrze widać. Przez cały rok malowałem, bo to tak. To tak dorywczo malowałem, bo ja żyję z tego, to maluję inne rzeczy, nie? Ale chciałem mieć krasnoludki i mam krasnoludki. Pomysł miałem taki, żeby to wszystkie obrazy wisiały na Wielkiej Sobie. Taki miałem, miałem pomysł, ale jak to wyjdzie do końca, to nie wiem. A jak nie, to będziemy sprzedawać. A jeszcze chciałem powiedzieć o jednej rzeczy. Jest wspaniałym muzykiem, bo może tego wszyscy nie wiedzą. Byłem kilka razy na jego koncertach. Sam narzeka, że już specjalnie nie ma z kim grać, bo jego grupa się rozpadła, ale trzeba o tym pamiętać, że jest wspaniałym gitarzystą i robi to naprawdę dobrze. To jest też prawda, co pan redaktor powiedział, że odbiorcy jego sztuki są nie tylko w Polsce, nie tylko na terenie powiatu czy województwa, ale również za granicą. I to też jest taki wspaniały element promocji i pie, Pieszyc, tak w tej chwili, i powiatu Dzierżoniowskiego i Dolnego Śląska. Coś mi po głowie chodzi, żeby Dzierżoniów teraz zrobić, bo robiłem Pieszece, Bielawę, a Dzierżoniowa jeszcze nie malowałem. To znaczy malowałem tak sporadycznie, ale taką większą dostawę, to taką mam na myśli. Czuje się pan jako artysta zrealizowany? Myślę, że tak. Myślę że tak, że... Co chciałem wrzucić w życiu osiągnąłem, no, marzyłem zawsze o tych krasnoludkach, no i mam krasnoludka. Jego obrazy są bardzo energetyzujące. On sam, mimo problemów zdrowotnych, mimo wieku, mimo tego, że jest taki duży, jest człowiekiem bardzo żywotnym, bardzo aktywnym. Naprawdę jak się na niego patrzy, to się chce żyć. Malarstwo pana Wódkiewicza jest zawsze bardzo kolorowe. Bardzo ekspresyjne, więc bardzo przyjemnie się to ogląda. Natomiast no, myślę, że każdy z nas w tym obrazie, w każdym, zje, w każdym obrazie z osobna, myślę, że znajdzie jakąś refleksję dla samego siebie, jakieś zastanowienie się, ponieważ trzeba zawsze pamiętać o tym, że wszystko wokół nas to jest pewnego rodzaju myśl. Tak? Nasze myśli kreują i tworzą rzeczywistość, i od myśli do takiego obrazu jest jakaś droga ale to tak naprawdę myśl jest tą pierwszą i chyba warto się zastanowić, o czym artysta myślał. No to jest takie całe moje życie, ja malując odpoczywam i jestem w innym świecie wtedy.